Dzisiaj rano do pokoju wleciał mi szerszeń. No to znaczy, usłyszałem, że coś brzęczy za telewizorem. Brzęczy za telewizorem. Zajrzałem, no nic nie było widać. Odszedłem parę kroków, pobawiłem się z psem i za tego telewizora coś spadło, po prostu jakiś no, potężny owad, szerszeń. Spadł gdzieś tam za jeszcze inną półkę i był to szerszeń, ale bardzo słaby szerszeń. Już na wykończeniu myślałem, że po prostu tam sobie zejdzie. A w pokoju mam mojego psa i bałem się o tego psa cholernie, że no ukąszenie szerszeniem, no to... <clears throat> I później wychodzę, musiałem wyjść z Eris, czyli z drugim psem. Zostawiłem go w tym pokoju, tego mojego psa, bo on nie chce być w tamtym pokoju. Już bardzo piszczy, tu się przyzwyczaił. No, będąc w przeświadczeniu, że ten szerszeń jest po prostu już nieaktywny. Już miałem zamykać drzwi i spojrzałem na okno i on był na oknie. Wielki szerszeń. Więc podszedłem i go zabiłem. Zabiłem go pudełkiem po telefonie. Pustym pudełkiem po telefonie. A później świat obiegła wiadomość, że Robert Redford nie żyje. Robert Redford, znany z filmu Żądło. Filmu o oszustach, gdzie oszustwo polegało na tym, składało się głównie z gry aktorskiej oraz psychologii. Nie było czegoś takiego, że ktoś siedzi sobie za komputerkiem i robi w klawiaturze pyk i komuś zapierdala pieniądze. Nie. Oszustwo polegało na bezpośredniej interakcji, grze aktorskiej oraz psychologii. Wspaniały film, bardzo stary, ale stary i jary. Więc teraz możecie sobie kraść pieniążki w ten sposób. Ale kiedyś było to bardziej skomplikowane. Narka.